Cześć, witam Was z tej strony DDras, a w dzisiejszym materiale przedstawię Wam mój starter build na Ligę trzy dwanaście, a więc Ligę Heist. Jest to Ngamahu Cast on Crit i mamy tutaj naprawdę bardzo dużo spelli. Będzie to build, który będzie nieco innym spojrzeniem na mechanikę Cast on Crit. Coś, czego powiem Wam szczerze jakoś wcześniej nie widziałem. Choć jak się okazało, ktoś już wcześniej na to wpadł. Zanim jednak przejdę do omówienia tego jakże ciekawego buildu, choć nie wiem czy dobrego startera, mam dla Was dwa szybkie ogłoszenia. Przede wszystkim w momencie, kiedy oglądacie ten film, jestem aktualnie na wakacjach. E, Moje chyba pierwsze prawdziwe wakacje od trzech lat, dlatego od poniedziałku do czwartku jestem całkowicie wyłączony. Co za tym idzie, wracam tak naprawdę tuż przed ligą, dlatego przepraszam, jeżeli na razie nie otrzymacie odpowiedzi na swoje pytania. Drugą rzeczą, o której chciałbym pomówić w ramach takiego ogłoszenia, to już coś bardziej związanego z buildem, mianowicie nie jestem do końca przekonany, czy jest to build godny polecenia na starter. Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że będę się z tym męczył, więc jeżeli jesteście graczami w szczególności początkującymi, ja bym się z tym wstrzymał i nie brał tego jako pierwszy build. Ewentualnie jeżeli będzie działał fajnie, no to spróbować sobie jako build drugi albo któryś z kolei. Ale na temat plusów i minusów tego buildu myślę, że porozmawiamy jeszcze za chwilę. Zachęcam oczywiście wszystkich do subskrypcji, a tymczasem zaczynamy. Build, który widzicie w tej chwili na ekranie, to właśnie ten oto starter. Został on przetestowany na standardzie i powiem wam, że w ramach standardu i takiego gearu, który nie zgadza się do końca z tym, co mam w pobie, ale zrobiony tak na szybko, żeby działało, sprawdza się całkiem nieźle. Kwintesencją tego buildu jest to, że zamiast korzystać z jednego setupu Cast on Crit, korzystamy z dwóch setupów Cast on Crit. Wiecie, normalnie kiedy castujemy spele, mówię teraz bardziej o mechanice C O C, no to jedyną możliwością na to, abyśmy używali dwóch lub więcej tak naprawdę różnych setupów naszych speli, to na przykład używanie Cospri. Cospri oczywiście działa na mechanice takiej, że przy krycie wypuszcza Cold Spella, natomiast nie ma czegoś takiego jak Cospri pod Fire, a być może jest w formie repliki, natomiast nie ma jakby takiej broni, która przy krycie kastowałaby w ramach dodatkowego setupu jakieś dodatkowe spele. I to można osiągnąć właśnie za pomocą Ngamahu's Flame, który ma dwadzieścia procent szans na striggerowanie Molten Burstu na melee hicie, czyli w momencie, kiedy uderzamy przeciwnika, mamy dwadzieścia procent szans na wypuszczenie kulek, bardzo podobnych jak w przypadku skilla Molten Strike. Te kulki są traktowane jako atak, co za tym idzie, mogą skrytować i dzięki nim możemy aktywować kolejny setup Cast on Crit. Przejdziemy sobie na szybko na, do naszych skilli. Jak sami możecie zobaczyć, mam tutaj na body armorze cyklon połączony właśnie z Cast on Critical Strike. Do tego mamy dwa skille, czyli Magma Orb i Wave of Conviction, o tym jeszcze zaraz. Zwiększony Critical Strike Chance i właśnie dzięki temu setupowi wypuszczamy zarówno Magma Orba, jak i Wave of Conviction.
Natomiast mamy właśnie naszego skilla Molten Burst na broni i do niego mamy podłączony kolejny setup, czyli druga sześć L na naszej broni i jest to Cast on Critical Strike, Increased Critical Strike, Purifying Flame, no i jakieś supporty, które będą boostowały jednocześnie nasze kuleczki z broni, jak i właśnie Purifying Flame. Sam build jest stworzony na Shadowle, na Asasynie, po to, aby jak najbardziej zwiększyć nasz Critical Strike Chance i dzięki temu jesteśmy w stanie na naszym cyklonie wyciągnąć, przynajmniej według tego, co mam aktualnie w pobie, dziewięćdziesiąt procent Critical Strike Chance'u. Oczywiście zwiększanie Critical Strike Chance'u boostuje nam także nasze spele, gdzie mam dziewięćdziesiąt dziewięć procent szansy na Magma Orbie. Nasz Molten Burst z broni, podobnie jak Cyklon, ma dziewięćdziesiąt procent Critical Strike Chance'u, no i nasz Purifying Flame ma mniej więcej sto procent szans na kryta. Oczywiście Critical Strike Chance w przypadku speli jest akurat mało istotny, bardziej jest to kwestia tego, że oczywiście to także podbija nam bardzo fajnie statystyki, ale to akurat mało istotne. Istotne jest za to, ile tak naprawdę nasze skille robią obrażeń. I tutaj z góry wam mówię, że nie są to obrażenia na Sirusie, ponieważ te spadłyby dość mocno. Natomiast ja tym buildem nawet nie jestem pewien, czy do Sirusa dotrę. Będę traktował bardziej ten build jako build, który będzie mi miał za zadanie farmić, przebiegać szybko, czyścić szybko mapy, niekoniecznie być buildem, który dojdzie gdzieś do endgame'u. Aczkolwiek niewykluczone, że ten build po pewnych poprawkach, po zdobyciu jakiegoś fajnego gearu da radę zrobić cały content. Choć może dosyć opornie, ale powinien dać radę. Natomiast przechodząc do obrażeń, i tutaj oczywiście traktujemy to jako obrażenia na zwykłych mapach, zwykłych lokacjach, będziemy brać wartości z average hitu, ponieważ te interesują nas najbardziej. Mamy pięćset tysięcy obrażeń z jednego uderzenia z Purifying Flame'a, Wave of Conviction bije za trzysta pięćdziesiąt tysięcy, Magma Orb uderza za dwieście osiemnaście, jest to skill głównie wykorzystywany do cleara, ale swoje obrażenia także robi. Do tego mimo wszystko będziemy zadawać jakieś obrażenia z cyklona, a sam Molten Burst będzie zadawał sto trzydzieści siedem tysięcy. Natomiast jak sami widzicie, większość z tych wartości podałem jako average damage, a nie jako D P S, ponieważ D P S tak naprawdę będzie się przeliczał zupełnie inaczej. Mając te siedemdziesiąt trzy tysiące per kulka plus te pięćset tysięcy i wszystkie wartości z pozostałych skilli, wychodzi nam gdzieś dobry ponad milion obrażeń. Natomiast jeżeli przeliczylibyśmy to na D P S, to przy odpowiednim attack speedzie możliwe, że będziemy mogli zadawać nawet około pięciu milionów obrażeń, a może nawet i więcej. Build jeszcze jakby nie jest do końca skończony, możliwe, że właśnie zmiany w itemach będą mogły nieco bardziej jakby podbić D P S tego z tych skilli, ponieważ jako że na cyklonie mamy dwa różne spele, e, no to dobrze by było mieć chyba w okolicach jedenastu dwunastu attack speeda, jeżeli dobrze pamiętam. Oczywiście gdzieś tam może z czasem wyrwiemy jakieś buty na Tailwind, być może jeszcze w jakiś inny sposób bylibyśmy w stanie podbić attack speed, natomiast bardzo istotne jest, aby mieć jak największy attack speed, co po prostu przełoży się na nasz ogólny D P S. Dosyć dużym problemem tego buildu było tak naprawdę zainwestowanie czegoś, aby mieć sto procent hit chance'a, aby nasz C O C był jak najbardziej efektywny. I tutaj dzięki pomocy Pijama udało się tak naprawdę dotrzeć do świetnego rozwiązania, e, czyli właśnie dzięki gemowi Flesh and Stone, kiedy mamy ustawiony Sun Stance, będziemy blindować wszystkich pobliskich przeciwników, co sprawi, że będziemy mieli fajną mechanikę defensywną i nasz Evade Chance zwiększy się o pięćdziesiąt procent. Następnie będziemy potrzebować w itemach amuletu The Effigion, który sprawia, że przeciwnicy zblindowani nie mogą unikać naszych ataków, dzięki czemu mamy sto procent hit chance'a. Do tego oczywiście mamy penetrację Fire Resów przeciwko zblindowanym przeciwnikom, a my akurat mamy wszystkie spele na Fire i kilka innych fajnych rzeczy. Skoro już jesteśmy przy przedmiotach, warto jest to na szybko omówić. Oczywiście gdzieś tam naszą główną bronią, natomiast na samym początku nie będziemy musieli z tego korzystać, będziemy mogli korzystać z czegoś, co po prostu będzie nam podbijało Critical Strike Chance, natomiast domyślnie będzie to właśnie Ngamahu's Flame. Dlaczego, to już omówiłem. Dodatkowo będzie to także nam boostowało nasze obrażenia ze speli, ponieważ mamy tutaj e, penetrację dwadzieścia procent Fire Resów. Ngamahu nie powinno być drogie, natomiast największym problemem w tym buildzie jest to, że jest to chyba jeden z, no chyba jedyny build, gdzie Ngamahu powinno być sześć L. Normalnie, kiedy gra się pod Ngamahu, ono wystarczy, że jest sześć S, wrzuca się tylko supporty, boostuje się przez to kuleczki, natomiast tutaj, żeby nasza mechanika Cast on Crit działała poprawnie, wszystkie te gemy dobrze by było, żeby były połączone ze sobą. Natomiast jeżeli nie stać Was na sześć L, jeżeli nie będziecie w stanie tej sześć L osiągnąć i pięć L będzie dobra, Life Gain on Hit możemy sobie wrzucić jako po prostu na przykład osobny gem, który nie będzie połączony z całą resztą. cztery L też będzie spoko. Natomiast y, żeby wykorzystać sto procent potencjału tego setupu, y, najważniejsze jest mieć pięć L, ponieważ no Life Gain on Hit tak naprawdę w ogóle nie działa, nie współpracuje z Purifying Flame'em, dlatego nie musi być w tym setupie w żaden sposób połączony. Jeżeli chodzi o pozostałe przedmioty, no to powiem Wam, że tutaj akurat wszystkie te rarki są to takie podstawowe rarki e, typu hełm mamy Enchant na Wave of Conviction, a tak naprawdę to H P i resy. Glovesy to jest attack speed, H P i resy. Buty to H P, resy i movement speed, czyli najważniejsze statystyki. Jeżeli chodzi o pierścionek, tutaj jest wrzucony pierścionek elderowy, nastawiony również na H P i resy, bo nic więcej nie potrzebujemy. Choć oczywiście możemy gdzieś tam podboostować sobie jakoś dodatkowo obrażenia, na przykład w prefiksie.
jeżeli nam się trafi odpowiedni pierścionek. Natomiast ten pierścionek jest elderowy, ponieważ w buildzie jest wrzucony Mark of the Shaper, który pewnie będziemy mieli dopiero po pewnie kilku dniach. Na pewno na samym starcie ligi nie będzie za bardzo tani, natomiast jest to przedmiot, który daje nam całkiem sporo D P S-u, który gdzieś tam domyślnie będziemy do niego dążyć. Do tego czasu możemy załatwić sobie jakiś zwykły pierścionek, który będzie podbijał nam jakieś może statystyki, resy, H P. Jeżeli będzie dawało nam obrażenia, no to oczywiście tylko dla, na plus dla nas. Zresztą podobnie jak z Mark of the Shaper, nie szybko będziemy mieli Cinder Swallow Urn, który leci z Katariny, a więc bossa z Synthesisu. Natomiast oczywiście to także jest gdzieś tam opcja, która będzie endgame'owa bardziej. Będziemy starać się dorwać to znacznie później. Na samym początku oczywiście tego nie potrzebujemy. Podobnie jest z Carcass Jackiem, który pewnie na początku będzie zastąpiony przez jakąkolwiek sześć L dającą H P i resy, ale oczywiście Carcass Jack będzie podbijał nam Area of Effect naszych skilli i Area Damage. Będziemy dążyć do tego, aby mieć Carcass Jacka sześć L możliwie jak najszybciej. Wracając do itemów Rare, jako belt mamy oczywiście Stygian Vice'a, ponieważ jest to najfajniejsza baza, gdzie mamy także H P i resy, a do tego mamy wrzucony Abyssal Jewel nastawiony na życie oraz Critical Strike Multiplier. Oczywiście do tego możemy mieć jeszcze jakieś inne fajne rzeczy, które będą podbijały nam obrażenia. W pozostałych socketach mamy także takie gemy, które dosyć łatwo powinno być osiągnąć, a więc sześć procent maximum life'a i Critical Strike Multiplier with Fire Skills. Oczywiście może tu być jakiś inny, na przykład Critical Strike Multiplier, na przykład do speli, ewentualnie po prostu zwykłe obrażenia do speli. Natomiast Critical Strike Multiplier będzie tutaj wypadał mniej więcej najlepiej. Oczywiście inne statystyki, które mogą się pojawić wraz z tymi dwoma notkami, będą tylko dla nas na plus. No i wszystkie te trzy jewele są takie same, to oczywiście możemy sobie ogarnąć wedle naszej woli. Warto jest oczywiście szukać tego Maximum Life, aby zwiększyć przeżywalność tego buildu. Flaszka The Wise Oak, będziemy oczywiście starać się mieć jak największe resy Fire, a więc tutaj, jak sami widzicie, mamy najwyższe Fire resy, dzięki czemu dostajemy dodatkową penetrację obrażeń. Diamond Flask oczywiście, aby sprawiło, że nasze kryty będą lucky, co podbije nasz Critical Strike Chance. Quicksilver Flask, nasze przeporuszanie się, no i flaszka na życie. Warto jest tutaj mieć flaszkę na H P, po-, ponieważ tak naprawdę nie mamy tutaj za dużo mechanik, które będą nas ratować, więc flaszka na życie będzie czymś, co będzie nam na pewno skórę ratowało. No i oczywiście amulet Effigion, który jest, zdaje się, z przepowiedni. Jest to ulepszona wersja innego gold amuletu na chyba ósmy level, jeżeli się nie mylę. Zdobycie tego amuletu nie powinno być jakimś dużym problemem. Warto by było go zgarnąć możliwie jak najszybciej, abyśmy po prostu mieli sto procent hit chance'a. Jeżeli chodzi o spele, no to oczywiście setup na y, oba koki wam pokazałem. Wspomniałem też właśnie o Flesh and Stone i tutaj pamiętajcie o tym, aby być ustawionym na Sand Stance, czyli po prostu na tym żółtym stansie, co będzie sprawiało, że będziemy blindować przeciwników. Do tego aura na obrażenia, czyli Anger oraz Herald of Ash.
No i Steel Skin jako skill czwarty. Steel Skina możemy wstawić sobie na lewy przycisk myszy, dzięki czemu będziemy po prostu używać sobie raz prawego, raz lewego przycisku myszy, chyba możemy nawet trzymać oba. Będziemy się kręcić i będziemy dawać sobie po prostu barierę, która będzie pochłaniała część obrażeń. Jest to dodatkowa mechanika defensywna. Powiedzmy, że na Glovesach mamy tutaj wstawiony taki setupik z Arcanist Brandem, Flame Ability, Blade Blastem i Arcane Surge'em. Natomiast Arcanist Brand będzie rzucał Flame Ability, czyli po prostu Curse'a obniżającego resy przeciwników, Blade Blasta, co nakłada na przeciwniku Unnerve, czyli dostaje, zdaje się, dziesięć procent więcej spell damage'u, jeżeli się nie mylę. No i do tego, używając Arcanist Branda, dostajemy Arcane Surge'a na krótki okres czasu, co także podbija nam spell damage, a także daje nam jakieś tam regenerację i tak dalej. Bardzo fajny setupik, w szczególności na bossy czy twardszych przeciwników. Na butach mamy setup, który także, o którym warto także będzie pamiętać, czyli Ancestral Protector, którego zadaniem jest zwiększanie naszego attack speedu, to także będzie głównie e, rzucane w trakcie walki z bossem. Do tego Blood Rage, który zwiększa nam attack speed i sprawia, że będziemy generować Frenzy Charge. Niestety dzięki Blood Rage'owi będziemy tracić także życie, więc tutaj oczywiście możliwe, że mechanika Life Gain on Hit z naszego Ngamahu będzie ratowała nam nieco skórę. No i do poruszania się Leap Slam połączony z Faster Attacks. Warto jest zostawić sobie Leap Slama, aby po prostu czasami wyratować się czy przeskoczyć na jakąś półkę. Jeżeli chodzi o drzewko, tutaj akurat sprawa wygląda dosyć prosto. E, Będziemy starać się oczywiście łapać gdzieś tam życie i łapać kryty możliwie jak najszybciej. Oczywiście nie będziemy korzystać z mechaniki Ngamahu, e, myślę aż do dziewiątego aktu. W dziewiątym akcie być może gdzieś tam w ramach Blood Aqueductu, e, jeżeli będziemy mieli odpowiednie itemy, odpowiednią ilość funduszy, pewnie przełączymy się na Cast on Crita. Natomiast do tego czasu myślę, że będziemy grać po prostu na przykład Magma Orbem czy Purifying Flame'em na bossów. Zobaczymy, czym będzie grało się wygodniej. Ja po prostu myślę, że będę używał, kastował spele z ręki, a z czasem przejdziemy po prostu na mechanikę C O C. A więc staramy się iść jak najszybciej po kryty. Raczej kryty do speli sobie możemy zignorować na początku, ponieważ tak naprawdę głównie zależy nam na ogólnych krytach albo po prostu na obrażeniach ze speli, więc połapiemy sobie gdzieś tam życie. Możemy z czasem łapać power charge, bo je będziemy dość szybko generować tak naprawdę, więc idziemy tutaj dołem po jakieś życie, multipliera złapiemy sobie później, przez power charge do obrażeń na fire, dodatkowe życie, pójdziemy sobie w lewo, połapiemy możliwie jak najwięcej, warto złapać gdzieś te notki na aury, tutaj te wszystkie notki będą działały całkiem spoko, no i na sam koniec myślę, będziemy starać się łapać jakieś crit multi do speli, dodatkowe jewel sockety i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi o nasze ascendencje, jest to oczywiście Assassin, no i tutaj wypadałoby złapać Unstable Fusion jako pierwszą notkę, Deadly Infusion jako drugą, następnie Mist Walker, co da nam Elusive'a, a więc dodatkowy movement speed, dodge'a i tak dalej. No i na sam koniec Opportunistic.
który będzie dawał nam dodatkowe movement speed, kiedy będziemy zabijać przeciwnika. Nasze kryty nie będą mogły być zreflektowane, będziemy mieli dodatkowe obrażenia na bossy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ta notka daje nam tak naprawdę najmniej, więc ją łapiemy na samym końcu. Wydaje mi się, że jeżeli chodzi o mechanikę tego buildu, to jest tak naprawdę tyle. Powiem wam szczerze, że trochę zajarałem się tym buildem, ponieważ dawno nie grałem pod koka, a tym bardziej, że jest to build pod Cast on Crit, który wygląda troszeczkę inaczej niż większość aktualnie znanych buildów. Jest to coś ciekawego, jest to coś dziwnego, a takie buildy lubię najbardziej, e, dlatego z góry was ostrzegam, że jeżeli chcecie spróbować tego buildu, to robicie to na własną odpowiedzialność. Ja na pewno chwilę tym buildem pogram, będę starał się go ewentualnie jeszcze gdzieś tam dopieścić. Jest on sprawdzony na standardzie z itemami gorszymi niż to, co mamy w pobie i działa całkiem nieźle, nawet udało mi się zrobić mapę T jedenaście, choć z bossem były trochę problemy. Natomiast build powinien działać nieźle, choć może być trochę za drogi na starter, ale jeżeli to was nie odstrasza, jeżeli chcecie spróbować, to proszę bardzo, ale nie miejcie jak coś do mnie pretensji. Już jutro też na kanale pojawi się film z moimi propozycjami dla was na startery na Ligę trzy dwanaście. Są to buildy dosyć tanie, wyglądają całkiem nieźle, jeżeli chodzi o obrażenia i możliwość rozbudowy. Mam nadzieję, że wam się spodobają. Natomiast oczywiście także zapraszam do Pijama, który także zrobi film właśnie z propozycjami na trzy dwanaście i będzie tych propozycji miał znacznie więcej, albo do Maxiego, który także zdeklarował się na zrobienie filmu ze starterami. Link do Maxiego również znajduje się w opisie. Tymczasem ja dziękuję wam bardzo serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania, to przypominam, że będzie mi ciężko teraz wam odpisać, ale jeżeli tylko będę miał taką możliwość, postaram się to zrobić jak najszybciej. Ładuję się przed ligą trzy dwanaście i doczekać się nie mogę, jak będę kręcił się, puszczał kulki i krytował ze wszystkiego, co się da. Oby build wypalił. Na sam koniec oczywiście mój akt wdzięczności, czyli chciałem podziękować także moim wspierającym za wspieranie tego kanału. Lista, którą widzicie, jest w momencie, kiedy nagrywam ten odcinek. No i oczywiście dziękuję wszystkim wspierającym niezależnie od poziomu wspierania. Na ekranie wyświetlają wam się wspierający na poziomie Minotaur, Phoenix oraz Chimera. Z poziomu Phoenix chciałem imiennie podziękować I C Q oraz Baltiemu trzysta dziewięćdziesiąt za wspieranie właśnie na tym poziomie. No i oczywiście na poziomie Chimera K R Z, W D Z, Niepowstrzymany. Dziękuję Ci bardzo serdecznie za wspieranie na tak wysokim poziomie. Pozdrawiam, jak i pozdrawiam wszystkich wspierających. Tymczasem widzimy się już jutro w kolejnym filmie, no i oczywiście z live'ami na start Ligi trzy dwanaście. Do usłyszenia, do zobaczenia i cześć!